Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel, a na tym filmie omówimy sobie jeden z dwóch nowych eventów rocznicowych, jeżeli chodzi o firmę Lilith. Także tak jak widzicie, pierwszy event to 10. rocznica Lilith, taka jest nazwa dokładnie. Koniec za, no w sumie 8 dni można powiedzieć, więc event będzie dosyć krótki i szybki, no i tak naprawdę mega łatwy, bo będzie zajmował nam jakieś 5 sekund dziennie. Na szybciutko zasady, tak naprawdę bardzo szybciutko. 10. rocznica Lilith jest oczywiście dostępna dla wszystkich serwerów. Gracze po prostu będą musieli współpracować, aby stworzyć torcik. No i tutaj taka mała wzmianka, że gracze na serwerach głównych i testowych będą mieli oddzielny licznik, to jest raczej oczywiste, tak zawsze było. No i po prostu będziemy musieli codziennie wchodzić, klikać i to wszystko. Za każde kliknięcie i dołożenie, że tak powiem, punktów do puli dostaniemy odpowiednią ilość diamentów. Będzie to losowo 188 diamentów, 288 lub 588. Zazwyczaj to będzie 188, nie ma co się oszukiwać, tak przynajmniej było zazwyczaj u mnie. Za każde kliknięcie, za każdą asystę, że tak powiem, będziemy dokładali do puli 100, 150 lub 200 punktów. No i po osiągnięciu konkretnych progów właśnie punktowych będziemy dostawali odpowiadające temu progowi nagrody, o czym za chwilę. Więc przechodzimy już do rzeczy. Tak naprawdę wystarczy wejść, kliknąć collab i to wszystko, co musimy zrobić. 188 diamentów, postępy wydarzenia plus 100, dlatego mówiłem, że należy się spodziewać głównie tej najmniejszej ilości diamentów. Tutaj dostałem najgorsze możliwe kombo, bo najmniej punktów i najmniejsza ilość diamentów. No i po prostu jak gracze będą klikali, no to tutaj pasek będzie się ładował. No i za różne progi mamy różne nagrody, za 200 tysięcy, za 500 tysięcy, za milion, za półtora, no i za 2 miliony. Za 200 tysięcy mamy 5 zwojów zwykłych, za pół miliona mamy 10 skrzynek czerwonych z emblematami, za milion po raz kolejny 5 zwojów, czyli łącznie mamy 10. Za półtora mamy 3000 monet PoE, no i 2 miliony to po prostu limitowana ramka z tego wydarzenia, czyli 10. rocznicy Lilith. Tak jak podejrzewałem, właśnie przy okazji omawiania patch notesów, ten event będzie bardzo szybki, łatwy i przyjemny. Nie musimy tutaj poświęcać w ogóle dużo czasu, raptem, no ile może to zająć, 5 sekund dziennie. Logujemy się, klikamy i to wszystko. Więc według mnie, biorąc pod uwagę ilość czasu, którą musimy poświęcić, nagrody są jak najbardziej w porządku. Co nie zmienia faktu, że ja wolałbym bardziej złożone eventy, po prostu tam jest więcej nagród, a tak po prostu będzie ten event i przez 8 dni przez ten event nie pojawi się żaden inny, ale wiadomo, niektórzy gracze preferują takie króciutkie evenciki, żeby za dużo czasu nie zajmowały. Takie też muszą być, żeby po prostu gracze odpoczęli od tych większych eventów, od skarbców czasu i tak dalej, i tak dalej. Chociaż tak naprawdę jeden właśnie będzie. W każdym razie ja wam oczywiście bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu. Życzę wam miłej rocznicy. No i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.